No ale ogólnie to tam grę mogę zaliczyć, meczu mogę zaliczyć do udanych. Mimo tego, że padałem jak cholera. O, <clears throat> sorry. No. Tutaj zacząłem. Kupiłem sobie od razu nagolenniki, płaszcz i rękawice. I chyba po tym zacząłem zbierać na anioła stróża, tak? Anioł stróż. Zaraz wam powiem. Tak. Zacząłem zbierać na anioła stróża. Tutaj bieg, żeby się wycofali. Jako standard.
Przywoływacz się rozłączył.
No, najlepsze, że Teemo nas w pewnym momencie opuścił. Ups. Tutaj było taka masakra, że ja pindolę.
Sojusznik pokonany. Dwa trupy na konto wroga.
No ale ja najdłużej się utrzymałem, <laughs> hehehe.
Zostałeś pokonany.
Zaraz oni byli przy inhibitorze, czy nie doszli do inhibitora? Chyba nie doszli. Naciśnij na słowo chyba. Ja sobie standardowe shit.
Przywoływacz się rozłączył.
<clears throat> O, tutaj było tyle dobrze, że się rozłączył Sin. Kilka razy chcieli się poddać, ale jednak w końcu zaczęliśmy tak grać, że udało nam się pójść drogą zwycięstwa. Ta Katarynka chciała mnie chyba trafić ze swoich ostrzy. Tutaj padł. Nie, zdążę się odsunąć.
Przeciwnik pokonany.
No. Ja tutaj chyba zrobiłem taką lipę, że się rzuciłem na coś. Ta, na tych trzech. No. Ściągnę ich na siebie.
Przeciwnik został.
Sojusznik pokonany.
Ashi mnie zabiła. Co to jest? Zepchy Sramenbold. Aha. No, szybki powrót.
Przywoływacz wrócił do gry.
Nie można lecieć. Na zadymę. Tutaj fajna armia się zrobiła. <clears throat> Bo pamiętam, że w pewnym momencie chyba poszedłem gdzieś, żeby potworki ubić. Ale na pewno to chyba nie było tutaj. Nie, tutaj najpierw chciałem zniszczyć wieżyczkę. Ale się tak średnio udało.
Życie jest pokuszenie.
Przez tą ścianę i jeszcze potem wszyscy się rzucili. Sorry, Katar.
Sojusznik pokonany. Dwa trupy na koncie wroga.
No do tego zostaliśmy chyba ze 3. 2 lub 3 razy unicestwieni. Więc fajnie było, nie powiem.
Zniszczono twoją wieżę.
Ja tutaj postanowiłem wziąć Aszkę na siebie.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Powolnie, niestandardowo. O, Jax. O, Timo i Lee padli. No, tutaj asysta byłaby.
Koniec serii.
No, zakończenie serii. I tutaj chyba padłem, czy zwiałem? Zwiałem. No, jedno zakończenie serii. Leczonko. D. Czemu by nie?
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
O, wieżyczka poszła.
A, tutaj się rzuciłem na wieżyczkę. Na tanka znaczy się. <coughs>
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Yeah. No, tutaj chyba zostaliśmy unicestwieni? Czy to dalej, kiedy później?
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No. Już mi się udało paść.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Teemo. Standard.
Sojusznik pokonany.
Cofanie się. No. Katarynka. <coughs> Teemo. No! Tutaj chyba było drugie głosowanie. No, któreś tam z kolei.
Zniszczono twoją wieżę.
Żeby się poddać. He. Tutaj jest teamfight.
Koniec serii.
O.
Udało ci się zabić wroga.
No jak. Katarynkę mi się udało zabić. Jestem z siebie dumny. Tutaj padłem.
Przeciwnik dominuje.
No i dwa trupy. Jak miło. W sumie mogłem użyć F-ki. To bym przeżył. O. Tutaj chyba wykupię sobie zaraz za chwilę anioła stróża. Tak? No. Później się bawiłem w ten kupowanie rzeczy.
Zniszczono twoją wieżę. Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Tutaj nic chyba nie kupowałem, z tego też nic. Z blasku zbierałem na lodową rękawicę.
Sojusznik pokonany.
<clears throat> Tutaj użyłem marki? Nie, nie użyłem.
Standardowo. Oho, tutaj jest rzut na mapę.
Przeciwnik pokonany.
No jeszcze asystę zdobyłem. Tutaj padłem. No, padłem, bo było 3 na 2. I chyba ją Nie, nie zdążyłem jej ubić.
Pokonany.
Bo zadziałała nią stróż.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
No ale... Padli, padli.
Przeciwnik jest boski.
Zaraz ja tutaj się rzuciłem później? Tak, tutaj się musiałem rzucić na tą wieżyczkę. Żeby ją zniszczyć. Tutaj w ogóle Warwick spamował. No, kolejne głosowanie. Kuźwa, cholerny katar.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Później była fajna, fajna akcja. Back to meet. I wszyscy się posłuchali. Oho, Karthus. Użył swojej mocy, swojego ulti.
Wróg sieje spustoszenie.
Ale jego ulti się nadaje tylko do nabijania. No, tutaj się zaczęli do mnie cofać. Standardowo. Ereczka na maksa. Teraz użyłem? Czy tutaj było... Nie, tutaj użyłem erki. To przeleciała, ale nie zdążyła. Hehehe.
Pokonany. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Hehehe.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Standardowo. Trzeba było zrobić małą zadymkę, żeby się przerzucili na mnie. Ale jakoś mi to wyszło. Naciskaj na słowo jakoś. No i tutaj to już praktycznie sprawa była załatwiona. Z każdej strony nadchodziły nasze stworki. Z każdej. No, z każdej strony. Tutaj Ashi. Nie.
Koniec serii.
No, Teemo zakończył serię.
Sojusznik pokonany.
No, Jax jeszcze padł.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik dominuje.
Tutaj nie wiem, czemu się rzucałem. Na tych wszystkich trzech.
Inhibitor przeciwników wkrótce się odrodzi.
No, gdyby nie to, że tak przeciągnęło, to może bym zabił tą Katarinę. No ale się przerzuciła. No, tutaj widzicie, jaka armia idzie. No. Niszczę ją. Znaczy się niszczą.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
No. Inhibitorek padł. Czyli niedługo koniec. Tutaj nie wiem, co nawet napisałem. Nie no, myślę, żeby z dwóch stron zaatakować. No i chyba tak średnio wyszło. Gdzie? Próba odnowienia połączenia. Tylko czemu cały czas to piszę? Chociaż podczas gry tego nie miałem.
Te. O, Aszka. No, tutaj w ogóle się biłem bez sensu. W tych ludzi. Tutaj nie zdążyłem chyba pomóc Teemo. Zdążyłem, ale i tak padł.
Koniec serii.
No, ja się wskrzesiłem, na szczęście.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
<clears throat> No, więc lecimy dalej.
Przeciwnik jest zemstny. Na koncie wroga. Pokonany.
Dead. 15 deadów, 16 zabójstw.
Trupy na koncie wroga.
Znaczy się ja liczę zabójstwo jest razem z asystami jako jedno. Tak to w ogóle nie wiem, co on robił.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Dax dżunglował. No super stwory. Grzybki. Tima. Nachmit. Okej. No, za karę nie dałem Jaxowi tego honoru. Bo on praktycznie dżunglował. A ja się starałem. Super. No. Udało mi się zabić dziada. Tutaj Aszka jeszcze przybyła. No. Katarina się przeteleportowała.
Jest
Standardowo.
na koncie wroga.
Nie.
Koniec serii.
Wait.
No ten Jax po prostu tak spierdzielił całą robotę.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Całe głosowanie. Ech. Normalnie zacząłem grać z jakimiś memami. O! A tutaj się zaczęła prawdziwa zabawa.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Nie no, żali. Naura nara. Bo to już koniec. Bye bye.